Wkraczamy w ryczące dwudziestki. Mamy za sobą pandemię. Jeżeli historia się potoczy tak, jak się toczyła 100 lat temu, to za 19 lat wybuchnie kolejna wojna światowa. Ale zanim do tego dojdzie, najprawdopodobniej będziemy zmuszeni żyć w świecie, który jest niemożliwy do zamieszkania przez katastrofę klimatyczną. Ale na razie cieszmy się tym, co mamy, mianowicie przyszedł do mnie prezent od Artusia, który generalnie był na święta, ale minęły już ponad 2 tygodnie, więc proszę bardzo, priorytetowa i ubezpieczona i gabaryt A, cokolwiek to znaczy. Nie mam zielonego pojęcia, co jest w środku. Nic nie było, żadnych przesłanek, żadnych spoilerów, co jest w środku, więc wchodzę tutaj zupełnie in the dark. Jedyne, co myślę, to że coś mogło być zalaminowane w środku. Pierwszy za nami, teraz uwaga, paczka. Naklejka, wlepa, prawa LGBT to prawa człowieka. Super, będzie naklejane. Tęczowa słoszowa, zajebiście. Odłożę to tam na razie. No, i tak jak mówiłam, było coś laminowane. O kurde, dostałam akwarelę autorstwa nikogo innego jak Dunajewskiego. Już się rozglądam, gdzie by tu ją powiesić, na której ścianie. Bardzo ładna. W te ładne takie kolory, takie co ma biseksualna flaga. Super, tu jest alien. Tak wygląda. Bardzo się cieszę. Super prezent. A herbata Dilma Raspberry Flavor. Zajebiście. Szkoda, że nie jest to złoty bukiet ziół, ale nie będę narzekać. Ja lubię herbatę. Lubię mieć dobrą herbatę. Dobra herbata jest dojebanym prezentem. Jak nie wiecie, co mi kupić, kupcie mi dobrą herbatę. Zaproszenie na Boże Ciało, czyli na osiemnastkę Artusia, która odbyła się już niedługo będzie, że 3 lata temu. I tutaj też jest alien. Też jest tutaj alien, ważne.
Tutaj jest taka pocztówa. Pocztówa? No taka, no pocztówka w sumie. Z aniołkiem, z barankiem i z dziećmi fajnymi takimi. I tu są napisane życzenia. I tu nie będę czytać całości, bo wiadomo, tajemnica korespondencji. No i jest napisane, że tak jak kiedyś chciałam sobie powiesić którąś z akwareli na ścianie, tak teraz mogę. Zajebiście. A co to jest? To jest na pewno coś z Chińczyka. To jest najprawdopodobniej, no na pewno coś takiego, że się wsadza do gniazdka i to świeci. I to jest taka gwiazdeczka fajna. To jest na 100% coś z Chińczyka i jestem zachwycona. Jak tylko skończę rozpakowywać, to idę to przetestować. I ostatnie. To jest... Przez chwilę myślałam, że to kubek, ale nie. To jest świeczka o zapachu cappuccino. Z cynamonem. Z cynamonem, chłopaki. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Tak, i ma taki ładny nadruk. To można sobie nawet potem z tego zrobić. Tak jak na początku <laughs> chciałam. Ja myślałam, że to jest kubek. Ale można z tego zrobić kubek. Jak się człowiek uprze, to ze wszystkiego można zrobić kubek. Ma taki zapach lekko ciasteczkowy, bym powiedziała. Ale bardzo ładny. Nawet jeżeli nie przypomina cappucciny, to i tak jest dojebany i... To są moje prezenty od Artusia. Jestem po prostu przeszczęśliwa, to jest wszystko, czego dziś chcę. Moje największe marzenia zostały dziś spełnione. Bo to naprawdę był taki moment, że ja powiedziałam, że chciałabym mieć taką akwarelę na ścianie i teraz będę mieć akwarelę na ścianie. I za każdym razem, jak będę na nią patrzeć, będę sobie myśleć, o, Dunajewski zrobił takie dla mnie. No i to by było tyle z unboxingu. Miałam się przebrać w połowie. Teraz uwaga, rytualne pierwsze zapalenie świeczki cappuccino. Coffee and pizza i sobie teraz postawię i się będzie stało i się będzie świeciło i będę szczęśliwa i zadowolona. A teraz to! Gdzie tu mam jakiś wolny... Okej. Patrzymy, czy to w ogóle działa. Bo muszę... Kurwa mać. I będzie... O, dobra.
Świeci? Świeci. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o unboxing. Jak widzicie, jestem bardzo szczęśliwa i zadowolona. Gwiazdeczka mała świeci i będzie świecić przez wieczność i oświetlać ciemny tunel, jakim jest moje życie. A na sam koniec mam jeszcze jedną wiadomość do wszystkich wrogów blacharstwa. You get what you fucking deserve.